Dzień dobry, konnichiwa, 長しめです。
ママです。
今日は YouTube で、
はい。はい。
久しぶりの動画の読み聞かせをしようかなと思います。
ねえ。ねえ、本当に久しぶりね。全然できなかった、ラウリね。どうした？
はい。
できなかった。学校忙しいね。ママ仕事も忙しい。でも、今日、やっと時間できましたね。
今日できますね。
作りました。できました。作りました。OK。後ろ、ママも覚えていました。ライチュウ。
と、
ライチュウ。あー、頭全然見てなかった。ピカチュウ。OK。今日、何の話？何のストーリ
彦一さんと不思議な傘でございます。
ー？何？みんな知ってます？この、
知ってる人もいれば知らない人もいます。
ラウリ
知ってます。
ママ初めてね。だから楽しみ。でもこの彦一物語2つあるね。1番と2番。とりあえず、これからね、1番。
とりあえず1 番をやろうかなと思います。
何のタイトル？
彦一さんと不思議な傘でございます。
彦一、ポランド語。うん、何よ。
彦一
彦一、あと、傘ね。何？
パラソル。
あ、パラソルのtak。Hikoichi i żywy parasol, tak? Tak by to można było przetłumaczyć.
Tak.
Okej. Hayameni? I macie to?
Tak.
Porando? Go? Czyli?
Tak, mówimy po polsku.
Po jakiemu? No oczywiście, że po polsku. Słuchajcie, cześć. Dobra, tak szybko, bo nie chcę przedłużać. Przeczytamy ponownie starą legendę. Słuchajcie, to jest legenda, która jest bardzo znana w prefekturze Kumamoto. I to jest legenda o takim sprytnym chłopaczku, który ma na imię Hikoichi. I słuchajcie, i to jest tam kilka odcinków tych przygód tego Hikoichiego, tych żartów, które on robi. I słuchajcie, nam się udało, bo jesteśmy zawaleni trochę, nie? Koniec szkoły podstawowej, w pracy też dużo mam zajęć i w ogóle. I nie mogliśmy po prostu usiąść w ostatnim czasie i w ogóle niczego nagrać. No dzisiaj tak się sprężyliśmy i nagramy, słuchajcie, dwa odcinki, czyli dwie historie o Hikoichim.
Tak.
Pierwszy to jest Hikoichi i żywy parasol, a Lauri po japońsku jeszcze raz powiedz ten tytuł.
Tak. Hikoichiさんと不思議な傘でございます。
Okej, i teraz jeszcze mówimy szybko, kto napisał. Dare kono monogatari kaita Nishi.
西本さんと田中さんでございます。
Demo Tanaka-san eo kakimashita ne.
はい。
Słuchajcie, tak, czyli rysuneczki, które zobaczycie pomiędzy naszym czytaniem, zrobił pan Tanaka-san, a historię spisał Nishimoto-san. I słuchajcie, co?
よし、Zaczynamy.
Zaczynamy? Zaczynamy?
始めます。
Okej.
彦一さんは珍しいものが大好きな殿様がいると聞いて、わざと言いふらして歩きました。おら、珍しい傘を手に入れた。雨が降ると一人でにパッと開く。その噂を聞いてたちまち殿様の家来が彦一さんのところにやってきました。彦一とやら、その傘を殿に譲ってくれ。金ならいくらでも出そう。殿様の命令なら仕方ありません。お譲りしましょう。その代わり、大事にすると約束してください。おら、この傘を子供みたいに大事にしてきたんだから。わかった。大事にするから安心せい。殿様の家来はお金をどっさり渡して、その珍しい傘を持って帰りました。
Dawno, dawno temu żył sobie w Japonii sprytny młodzieniec o imieniu Hikoichi. Ów chłopak wiedział o tym, iż jego wysokość Tonosama lubi kolekcjonować przeróżne interesujące go przedmioty. Wpadł więc na pewien pomysł. I tak w krótkim czasie pojawiła się plotka, iż w domu Hikoichiego jest jedyny w swoim rodzaju parasol, zwany też żywym parasolem. Tak więc, gdy pada deszcz, parasol sam się otwiera, a gdy przestaje padać, sam się zamyka. Plotka rozeszła się tak szybko, że dotarła do uszu samego Tonosamy. Jego wysokość zapragnął zdobyć żywy parasol, niezwłocznie więc wysłał do domu Hikoichiego jednego ze swoich zaufanych sług. Drogi Hikoichi, dostaniesz bardzo, bardzo dużo pieniędzy, tylko sprzedaj mi ten parasol, prosił sługa Tonosamy. Kiedy ja nie mogę? Ten oto żywy parasol to pamiątka rodzinna, jest dla mnie bardzo ważna, lecz jeśli przysięgniesz, że będziecie obchodzili się z parasolem delikatnie i będziecie o niego dbać jako malutkie dziecko, to wtedy rozważę propozycję, rzekł Hikoichi. Dobrze, dobrze, obiecuję, będziemy opiekowali się parasolem jak malutkim dzieckiem, odpowiedział służący. W takim razie zgoda. Jestem pewien, że mój żywy parasol będzie dużo bardziej szczęśliwszy, mogąc mieszkać w pięknym zamku niż w biednym domu, powiedział Hikoichi. Po tych słowach sługa jego wysokości wręczył Hikoichiemu dużą sumę pieniędzy, a w zamian dostał parasol.
何、これがひとりでに開く傘だと。いくらひっくり返してみても、その辺にある傘とちっとも変わりません。それでも殿様は雨が降るのを今か今かと待っていました。何日かしてやっと雨が降り出しました。それ、早く傘を持ってこい。ところがいつまでたっても傘は開きません。そこですぐ彦一さんを呼んできました。
A więc to jest ten słynny parasol, który sam się otwiera. Tonosama oglądał parasol z każdej strony. Odniósł jednak przedziwne wrażenie, że parasol wygląda zwyczajnie, najzwyczajniej. Czy on naprawdę potrafi te wszystkie rzeczy, o których mówił Hikoichi? Zastanawiał się. Od dnia, kiedy parasol stał się własnością Tonosamy, jego wysokość codziennie wyczekiwał w oknie, wypatrując deszczu. Tak bardzo chciał przecież zobaczyć, jak żywy parasol sam się otwiera. Ale jak na złość, codziennie świeciło piękne słońce. I wreszcie spadł upragniony deszcz. Tonosama, podekscytowany, zawołał służącego i rozkazał: Szybko, szybko, szybko przynieś mój żywy parasol! Jego wysokość i słudzy wpatrywali się w parasol z nadzieją, że zaraz sam się otworzy. Ale nic takiego się nie stało. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego się nie otwiera? Czy nie pada wystarczająco dużo? Zastanawiali się i kręcili głowami. Ale bez względu na to, ile padało, parasol i tak się nie otwierał. Zawołajcie Hikoichiego! Rozkazał wzburzony Tonosama.
彦一、どうして傘は開かない。そんなはずはありません。何か訳があるでしょう。しばらく傘を見ていた彦一さんがポンと膝を叩いて言いました。わかった、殿様。この傘にご飯をあげてなかったでしょう。何、傘がご飯を食べるというのか。はい、あれほど大事にするようにと言っておいたのに、ご飯を食べさせてやらなかったら、傘は死んでしまったのです。死んだ傘はもう二度と開きません。彦一さんはいかにも悔しそうに言うと、さっさと帰っていきました。
Gdy Hikoichi stanął przed obliczem jego wysokości, ten zawołał z wyraźną złością: Hikoichi, jesteś kłamcą! Pada, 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 a parasol się nie otwiera. Potrafisz to wytłumaczyć? To zaprawdę dziwne, wasza wysokość. Bardzo dziwne. Głośno dumał Hikoichi. Młodzieniec w pewnym momencie podszedł bliżej parasola i zaczął oglądać go z każdej strony, po czym zawołał: Mój parasolu, moje biedactwo, ale ty schudłeś tak bardzo. Po czym zwrócił się bezpośrednio do Tonosamy.
Wasza wysokość, ja muszę o to zapytać, ale czy dawałeś temu parasolowi jedzenie? Karmiłeś go? Wszyscy zebrani w pomieszczeniu wpatrywali się ze zdziwieniem w Hikoichiego. Co przez to rozumiesz? Zapytał jeszcze bardziej zdziwiony Tonosama. Wasza wysokość, ten parasol umiera. Wszystko, co żyje, musi mieć pożywienie. Prosiłem wszak waszego sługę, żeby obchodzić się z parasolem jak dzieckiem. Czy nikt tego nie zauważył, że parasol zmizerniał? Dlaczego go nie karmiliście? Mówił przez cały czas Hikoichi, po czym teatralnie się rozpłakał. Koniec.
終わりです。
どう？何か。何考える？
ずるいな。
誰ずるい？
彦一さん。
彦一ね、ちょっと何かママも今、ちょっといけない。何かびっくりしちゃった。初めて今このストーリー、本当にこんな読みましたね。でもよくこんないたずら彦一さん考えたね。こんな傘、何かご飯食べさせてとか。おやすみなさい。
<laughs>
OK。そして何？彦一とこの何？傘もう終わりましたね。
傘終わりました。
そして何？この動画もね、もう終わり。あと1分、2分、3分、多分皆さん、あなたたちまた次2番、彦一と何？
はい。はい。
2番、タヌキね。
タヌキですね。
Słuchajcie, to już jest koniec historii o Hikoichim. O sprytnym Hikoichim. Nie wiem, czy można go nazwać, że on był sprytny. No w jakimś sensie tam sprytny był, ale on taki trochę przebiegły, tak? To było takie niefajne, że on tak w sumie, no taki cwaniaczek, no wiecie, po prostu wymyślił sobie to kłamstwo z tym żywym parasolem.
Mhm. Cwaniaczek.
Pieniążków dostał bardzo, bardzo dużo. No i potem wmówił Tonosamie, <laughs> czyli jego wysokości, że parasol nie dostawał jedzenia, dlatego się nie otwiera.
I teraz dostał ten parasol.
No i to było takie w sumie, nie bierzmy przykładu, o, nie bierzmy przykładu z Hikoichiego, bo ja rozumiem, gdyby to był jakiś żart, ale on jednak te pieniążki wziął, nie zwrócił ich, tak? Czyli takie było w sumie kłamstwo, niefajne i w sumie nie wiem, jaki jest morał z tej bajki.
Nie wiem już.
No morał jest taki, że po prostu nie naśladujmy Hikoichiego.
Będę.
<laughs> Okej, słuchajcie, to jest koniec.
Tak.
Kończymy ten filmik. Ja już nie wiem, co mówić, filmik. I za chwilę, za moment będzie drugi filmik. Z drugą historią o Hikoichim.
Tak.
Zobaczymy, czy w tej drugiej historii też Hikoichi będzie takim cwaniaczkowatym, nie wiem, liskiem chytruskiem takim, żeby wszystko dla siebie, dla siebie, dla siebie.
No.
Okej, minasan, arigatou gozaimashita.
ありがとうございました。
あと、またね、あと3分。5分。